Cześć, witam Was w unboxingu jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej, dziesiątej i 11. saszetki z Brazylii. FIFA World Cup Brazil, tak. To jest nowość na polskim rynku. Przebyłem kilka kilometrów, żeby zdobyć te karty. U mnie w pobliżu, no niestety, nigdzie tego nie znajdę. Tak, mamy tutaj. Tak, mamy z Iniestą, z Messim i z Neymarem. I teraz taka ciekawostka. Sprawdzałem, czy jest coś po polsku z tyłu, a tutaj znalazłem, że w Neymarach jest po angielsku wszędzie i po niemiecku. No tak jakoś dziwnie z Neymarem. No dobra, idę dalej. Patrzę Messiego. Messi natomiast jest po włosku i po francusku. I tak wszystkie. No dziwne. Dobra, idę dalej. Mam Iniestę. 4 saszetki. Jedna już otworzona, coś mi filmik przerwało. I też wszędzie jest Hiszpania, Hiszpania, Hiszpania. No dziwne. Sprawdźcie, czy u Was też tak jest. No sprawdźcie, u mnie tak się jakoś zdarzyło. Zaczynałem już otwierać jedną saszetkę, nagle mi coś przerwało. Już Wam pokazuję, co mam. Romelu Lukaku, Alvaro Saborio, mamy Davida Luiza, super, lubię Brazylię. Ciekawe, czy Brazylia zaskoczy, czy nie zaskoczy. Dalej mamy Osvaldo, mamy Karenceis, jakiś tam i Eden Hazard, Star Player. No fajne te Star Playerki, tylko taki pasek dodali, to wszystko. No mogliby się bardziej postarać, ale jest fajnie, fajnie. Nie otworzymy wszystkich saszetek, żeby to podzielić na jakieś party. Saszetki chciałem jakieś fajnie otworzyć, ale niestety coś mi się to nie udaje. O, coś się świeci. O, to jest chyba Defensive Rock, ale zobaczymy. Kolejny z Belgii. Tutaj jest Belgik, Belgii, to tak podzielone, dobra. Jest to Benteke. Co mamy dalej? Mamy kolejnego Brazylijczyka, Hulka. Super, super, fajnie. Coś Brazylię nam wysypało.
Dobra, idziemy dalej. Dominguez, Gianluigi Buffon i Granit Xhaka, zawodnik Borussii Mönchengladbach, super. I kartą specjalną jest fans favorite jednak. Mario Yepes. No fajne te karty, fajne. Już pewnie wiecie, jak one wyglądają wszystkie. Fajne, fajne są. Dobra, dwie saszetki, no i nic ciekawego na razie. To może Neymar teraz. Neymar, Neymar, pokaż nam coś fajnego. Niestety nie mam nigdzie w pobliżu nożyczek. Nie przygotowałem się. Mamy jakiegoś napastnika już. Ja już wiem, kto to jest. I mam tak Higuaina, Armero, znowu Belgia, no już trzeci. Mamy Kościelnego i Strootmana z Holandii. I karta specjalna to jest Ekspert, Dirk Kuyt, super Kite. Jak to się czyta? No, nie wiem, poprawcie mnie, jeśli coś źle powiedziałem. Dobra, trzy saszetki jeszcze z 2, 4 minuty. To jest jakaś taka grubsza, wydaje mi się, czy nie? A nic się nie świeci. Nic ciekawego chyba nie będzie. Czy w ogóle, no jakiś zieloniak. Tak, mamy Arbeloa, Taider. Jest Mats Hummels z Niemiec. Zbieram Niemcy jaką pierwszą drużynę. Lubię Niemcy. No, nie piszcie, że jestem jakimś tam dziwnym. Zaraz wracam. Sorry, już jestem. I tak, idziemy dalej. Mamy Portugalczyka Miguel Veloso. I mamy Shinji Kagawa. Super, fajnie. I karta specjalna Giuseppe Rossi. Przepraszam, ale to już by było tyle na ten par dzisiejszy. Otworzyliśmy 4 saszetki i trafiliśmy Star Playera, One to Watch, tak, Eksperta i Fans Favorita. I bazóweczki. To by było na tyle dzisiaj. Zapraszam na jutro. Otworzymy sobie resztę saszetek. Cześć!